Przyznaje się do tego, że pani nielegalnie handluje wódką?
Czy się przyznaję, nie przyznaję się, bo nie handlowałam, proszę, ta wódka dzisiejsza to jest, proszę, dla wnuczki. Tam nawet też na przyjęcie, kazała sobie kupić, że będzie i miała zabrać, ale nie zabrała. A te litr wódki się mąż kupił, bo kuzyn przyjechał, przepanął też. Przyjechał kuzyn, jutro ma przyjechać z Warszawy, nazywa się Zygmunt Rusin, ma przyjechać i kupił to. I to rozdzielił sobie, opowiada, to będzie na, na, na jedno, a na drugie ćwiartka, bo pana znaleźli i te, co kto kupił, to, to moja była.
Tak, tak. A ci mężczyźni, którzy przychodzili tak, najpierw dwóch, potem jeden, potem znów jeden, to po co przychodzili do pani?
To były tylko te dwóch, to oni byli podpici, przyszli, ja bym choćby nawet miała, to mnie dała.
No ale po co przyszli?
To ja nie wiem, proszę pana, bo znajomi, znajomi są znajomi jeszcze męża dawno.
A następny po co przyszedł?
Tak. A te następne to w ogóle nie.
A jeszcze ten następny. Dziś pan był u tej pani, po co pan tam przyszedł?
Dlatego zaszłem, proszę pana, że ta pani nieraz od czasu do czasu, jako jestem szewcem, daje mi reparację.
No ale teraz jest godzina dwudziesta pierwsza, to po, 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 z butami pan przyszedł o dwudziestej pierwszej?
Nie z butami, dowiedzieć się. No każdy chce coś zarobić.
Tak.
Jest jedno.
Czy po wódkę pan tam przyszedł?
I nie, proszę pana.
A zna pan meliny, gdzie sprzedają wódkę?
Na tyle jestem wychowany tak, że nawet nie mam zielonego pojęcia o melinach, gdzie wódki, bo ja specjalnie nie piję wódki. I, i nie chodzę po melinach. Więc mówię takie słówko, jak jest.
A dzisiaj pan pił?
Słucham?
Dzisiaj pan pił?
Tak jak powiedziałem. W robocie wypiłem aż trzy butelki piwa.
To znaczy?